Cześć wieczorową porą. Teraz szybka sprawa, taka trochę nietypowa. Miałem tu być sam przede wszystkim. To są jakieś dinozaury. Chciałem tu film nakręcić, przepraszam bardzo. Co? Mogę? Nie da rady. Dobra, o co chodzi? Był parę dni temu konkurs u mnie, jak widzieliście. Znaczy, no chyba z 2 tygodnie temu. Parę dni temu były wyniki konkursu. Do wygrania był przelot nad Jurą małym samolotem lub motolotnią oraz burgery w Juras Burger. Konkurs wygrał Marcin Chemik, który mnie powiadomił, iż rezygnuje, znaczy no właściwie nie może odebrać nagrody. I co w związku z tym? Poprosił też, aby przekazać tą nagrodę na jakąś licytację. I tą nagrodę, czyli przelot nad Jurą małym samolotem lub motolotnią i burgery w Juras Burger, przekazuję na licytację. Licytacja odbędzie się na moim profilu Underground Passion na Facebooku. Każdy będzie mógł wziąć. Zaraz podam tutaj na datę, do kiedy i do której godziny ona będzie trwała oraz regulamin napiszę w opisie. Jaki jest cel licytacji? Cel licytacji to będzie zbiórka na rehabilitację dla Jacka. Jacek ma 27 lat i zderzył się z bardzo dziwną chorobą. Zapraszam Was do zapoznania się z tą zbiórką, na którą będziemy wrzucać kwotę wygraną z licytacji, którą wrzuci osoba, która tą licytację wygra. I tam jest wszystko opisane. Jacek jest pasjonatem, tak jak ja, jak wielu z nas. Ratuje lokalną historię głównie z okolic Radomia. Możecie zapoznać się z jego kanałem oraz z jego działaniami. Wszystkich serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tej licytacji. Cały czas mnie coś rozprasza. Także zapraszam.